Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, sobota, sporo osób jeszcze pewnie o tej porze śpi, a ja już z rana wstałem, Clio na lawetę spakowałem i jadę zaraz do Evo Engineering, bo tam już czeka na mnie Piotrek. No i będą działy się z Clio cuda, bo dorosłem do decyzji, że chciałbym wymienić silnik na coś trochę mocniejszego, więc na miejscu z Piotrkiem Wam wszystko wyjaśnimy, a póki co ruszam, bo zimno dzisiaj, jak nie wiem. Do zobaczenia na miejscu. Wjeżdżamy właśnie do Glinnika, tak na dobrą sprawę zostało mi jeszcze 300 metrów. A, tak to bywa, jak auto długo stoi w garażu i co, akumulator rozładowany, więc dobrze mieliśmy boostera. W sumie to można powiedzieć, że ostatni raz słyszę dźwięk tego silnika. Dobra, wydech pozostaje, tyle pamiętajmy, silnik sobie zachowuje w pamięci. A teraz mała ciekawostka związana z moim Clio, która wyszła w sumie przed samym zakupem w 2019 roku, którą musiałem skonfrontować w ASO. Zwróćcie uwagę na jedno. W 2017 roku, w lipcu, Clio miało 40 tysięcy kilometrów przebiegu. Miesiąc później 410 tysięcy kilometrów, czyli przez miesiąc auto 9 razy okrążyło kulę ziemską. Szacun. Podczas wizyty w ASO po zakupie wyszło, że był to błąd pracownika, który podczas przeglądu wbił o 1 zero więcej. Później zostało to odpowiednią adnotacją uwzględnione. Ale w raporcie Car Vertical nic nie ginie, dlatego zachęcam, by wejść w link w opisie i sprawdzić, czy to swoje auto, czy to też auto, które macie zamiar w najbliższym czasie kupić. Link macie poniżej. A skoro już jesteśmy w temacie hot hatchy, sprawdźmy sobie raport jednego z bardziej popularnych aut miejskich na sterydach, czyli Forda Focusa RS. Uwielbiam to auto mimo w sumie problemów z tym silnikiem 2.3 EcoBoost. Mamy tutaj auto z pierwszej serii z dość małym przebiegiem, około 64 tysięcy kilometrów, jednak z ciekawą historią wypadkową. Jeśli tylko podłużnice z przodu nie są ruszone, powiedzmy, że aż tak dużej tragedii nie ma, choć tanio naprawa nie będzie wychodziła. Co do tyłu, tutaj zapewne bez wycinania fragmentów podłogi się nie obejdzie, choć w sumie to są uszkodzenia z 2019 roku. Co my tutaj się martwimy, jak zapewne to auto już gania po naszych ulicach. Puk, puk! Jest tam kto?
Jestem, zapraszamy.
O!
Cześć, Waldku.
<laughs> Cześć, siema. Piotrek Evo Engineering. Zapewne sporo osób Piotrka może kojarzyć, bo specjalizacja jest we wszystkim od Lanceru, ale w dużej mierze właśnie Renówki i Cliówki i Meganki, bo tego sporo jeździ teraz po torach.
Coraz więcej, bardzo nas to cieszy.
Sprawca tego zamieszania pod tym kątem, że tyle co żeśmy auto z lawety sprowadzili, a zobaczcie, O, silnika już nie ma. I wiecie co? Wtedy żeśmy już nie dogrywali całości, bo chciałem nie robić może z tych materiałów 15 materiałów, bo tu nie ma co aż tyle bić piany, tylko mówię, zróbmy tak, jak już coś się więcej wydarzy, to zaraz ludziom wyjaśnimy co dalej, żeby było to bardziej skondensowane. Plan jest taki, tak jak mówiłem, wkładamy tutaj silnik 1.5 DCI, 70 koni, z Cliówki dwójki, mamy kryzys, trzeba jakoś na torze się odnaleźć.
Jakieś węższe może opony, jakaś dębica frigo na początek sezonu, coś delikatniej.
O! <laughs> Rewelacyjny pomysł, ale dobra, schodząc bardziej na ziemię. Piotrek odpowiada na dobrą sprawę za zbudowanie tego mojego Clio, a przede wszystkim zmiany technologiczne w silniku i w zawieszeniu. I to była osoba, do której zgłosiłem się jako trzeciej, bo nie mogliśmy sobie poradzić po tym, że jak był założony wydech angielski Toyo przy wolnossącym dwulitrowym 200-konnym, było tak, 2200 obrotów i dopiero 3 budziło się, jakby był problem z instalacją gazową.
Dokładnie.
Byłem na dwóch hamowniach, w sumie to tylko przelewanie paliwa i przelewanie pieniędzy i tak na dobrą sprawę nic to nie dawało. No i właśnie Piotrek mówi, jak już się tak najeździsz, to przyjdź do nas, to my tutaj ci pomożemy z tym.
Zapraszamy do nas.
No i wspólnie z Bartkiem z Rzeszowa.
Z Bartkiem. Gorąco pozdrawiam Bartka z Rzeszowa, który ma opatentowane doskonale te klijówki. On poradził sobie z tą dziurą, to się dość często pojawia przy tych kolektorach wydechowych 421 bez katalizatora.
Tak.
Wtedy rozprężenie tego wydechu sprawia, że wydech, nagle samochód traci tą elastyczność taką w tym zakresie i trzeba...
Ale to się jeździć nie dało. W ogóle wtedy.
No.
I zostało to zrobione, więc przy okazji mówię, dobrze, zróbcie to, zróbcie tamto, zróbcie kambery, załóżcie rollbara, no i trochę rzeczy, pleksę w drzwi, którą też i tak będziemy jeszcze teraz modyfikowali. I tak się zaczęła ta moja przygoda. Tylko już od jakiegoś czasu chodziło mi po głowie, że no fajnie mieć ten dwulitrowy, 200-konny silnik, bo i tak się okazało, że przy pierwszym hamowaniu wyszło 176, Cliówki nie trzymają mocy i to...
Dokładnie, dokładnie, to jest notoryczne.
<laughs> I to szczególnie przy tym wydechu, ale okazało się, że udało się zrobić 206 koni. No i tak chciałem coś więcej. Już jakiś czas mierzyłem się z tym, że chciałbym mieć tu silnik uturbiony, tylko chyba nie ma co koła odwracać i starego silnika uturbiać.
Nie, nie, totalnie. Nie ma co aż tak bardzo ingerować w tą konstrukcję, kiedy mamy w tej samej klasie samochodu, tak naprawdę w Megankach rozwiązanie to samo, ten sam blok, przygotowany już pod turbosprężarkę, odprężony. Nie bawiliśmy się w to, żeby szukać tu jakichś rozwiązań jak odprężanie auta wolnossącego i dokładanie tam turbosprężarki.
Za dużo roboty.
To dokładnie, nie ma to większego sensu.
I już Wam powiem, jak to wyglądało. Kilka tygodni temu dzwonię do Piotrka w piątek, że mówię, no wiesz co, mówię, chyba dojrzałem do decyzji. Jest sezon jakby zakończony, możemy...
Waldek znowu chciał, żeby auto zaczęło go zaskakiwać. On co jakiś czas po prostu potrzebuje tego.
Tak. No i w poniedziałek dzwoni do mnie, siema Waldziu, bo wiozę silnik dla Ciebie. No i tak się zaczęła szybka historia, która W sumie to jeszcze po naszym dzisiejszym spotkaniu można powiedzieć, że ona ciągle ewoluuje, bo co chwilę coś zmieniamy w tym. No i właśnie wytłumacz, co tu jest za silnik, dlaczego ten i co będzie jeszcze modyfikowane.
Mamy silnik od Meganki trzeciej generacji 220 GT.
Trójki. Tak.
Tak naprawdę zdecydowaliśmy się na taki motor, bo zależało nam na niskim przebiegu auta. Żeby blok, przede wszystkim blok był zdrowy i auto było jak najmniej kombinowane. Po silnikach dwójkowych coraz rzadziej możemy się spodziewać niestety tego, że coś jest ingerowane.
No te auta mają po 15, po 16 lat, tak? I mimo że to jest 2 litry 225 koni, tutaj można uzyskać 220, a chyba nie było sensu przepłacać za silnik od Meganki trójki RS-a, bo można powiedzieć, że blok jest ten sam i nie masz takiej różnicy.
Dokładnie. Tak, w przypadku jak będziemy ingerować, może gdzieś poza górą silnika, dół jest skonstruowany tak samo, więc na tym dole nam naprawdę zależało, a nie będziemy krzesać maksymalnego performance'u z tego samochodu. Więc na tym spokojnym zapasie góra silnika tak samo jak i dół dadzą radę. Poza tym pojawił się pomysł na to, <laughs> żeby dół z silnika jednak zakuć. Gdzieś po rozmowie z Waldkiem zdecydowaliśmy się, że ten dół silnika jednak, żeby ta żywotność była jak największa, będziemy raczej kuć.
Tym bardziej, że po ostatnim Super OS-ie na torze Łódź, jak zobaczyłem, co się przez ostatni sezon pozmieniało w niektórych samochodach, bo plan był prosty. Z Meganki dwulitrowej 200-konnej robimy, z Cliówki dwulitrowej 200-konnej robimy Cliówkę dwulitrową turbo i tak jak na koniach pierwotnie nam bardzo mocno nie zależało, tak myślimy, dobrze, te 250, 260 niech będzie, najważniejsze są newtony. Auto waży tonę 100, teraz ma, no teraz to nie ma, ale miało około 210 newtonów, powiedzmy, że po założeniu silnika uturbionego tych newtonów będzie ponad 2 razy tyle.
Ponad dwukrotnie więcej.
Ale zaraz Wam też pokażę, bo elektroniki będziemy mieli sporo do tego auta. Doszedłem do wniosku, że skoro będę miał możliwość sterowania między mapami, to chcę mieć jedną mapę, w której z przodu będzie trójka w mocy, żeby mieć 300 koni. No i pewnie tam z 450-60 Nm. Zobaczymy, czy to w ogóle na koła przeniesie i czy wydech temu podoła, czy nie trzeba będzie jeszcze kombinować z wydechem.
Przepustowość wydechu powinna dać radę, niemniej jednak zastanawiam się, kiedy będziesz korzystał z trzeciej mapy przy takiej możliwości przeniesienia napędu.
No tak. Lubię zaryzykować, lubię też trochę fanu. Tym bardziej pokażmy, co tutaj mamy na stole, bo
Zaczęliśmy rozmowy z Bartkiem. O, prowodyrem kroków w przód z elektroniką jest Bartek, który mówi tak, no tak, będzie turbo, nie będzie problemu, ten Sagem S3000 jest całkiem upartym komputerem, ale Bartek umie się z nim porozumiewać. Niemniej jednak mówi, że no jest hands-free, ten system z kartą nie do końca...
to byłoby lutowania sporo, nie? Wiązki.
Przede wszystkim problemy z immobilizerem. Więc tak zastanawiał się, zastanawiał.
Mówi, a nie dałoby rady wsadzić tam zewnętrznego komputera? Przedyskutowałem to z Waldkiem.
No i mówię, no to masz.
<laughs> I mamy wszystko.
Mamy już tu, mamy tak już EMU Blacka, czyli można powiedzieć, że komputer, który chyba będzie dobry do strojenia, tak?
Zdecydowanie jest rozpracowany na wszystkie możliwe strony już.
Tak, mamy tutaj jeszcze, idąc za ciosem, fabryczne zegary wyrzucamy i wkładamy cały wyświetlacz zewnętrzny, który jest w pełni programowalny. Tu też będzie można mapy sobie zmieniać.
Dokładnie.
Tutaj mamy... Aha, to jest moja co?
To są twoje nowe bezpieczniki.
Nowa? Tak, moja nowa skrzynka bezpieczników. Tutaj są do niej konektorki. I wszystkie możliwe przyciski, które są w aucie, przeniesiemy na...
Przenosimy, będą się komunikowały z klawiaturą i wszystko będziesz miał w jednym miejscu.
Gdzieś tu były tam te przyciski od niej. O właśnie, tu są te przyciski, które będziemy mogli sobie ten.
Jest
Co my tu z tyłu dalej mamy? Aha, części jeszcze silnika, który będziemy też szkiełkować jeszcze, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
Tak, dokładnie. Mhm.
Mamy downpipe'a, już widzę podcięty pod kątem nowego wydechu, przygotowany. Pokaż jeszcze, co tutaj mamy za...
Z ciekawostek. Nowa pompa oleju z nowym łańcuszkiem. To jest...
Tutaj rozrząd.
Tak, tu mam nowy zestaw rozrządu, pompa z łańcuszkiem, zestaw popychaczy, zestaw uszczelek. Powoli zaczynamy kompletować wszystkie potrzebne nam rzeczy gdzieś do zbudowania tego silnika, bo zdecydowaliśmy się na pełną rewizję, zerknięcie do środka, mimo że kupiliśmy dość pewny silnik, to jednak nie zostawiajmy tego.
Wiesz co, inaczej, jak silnik mamy wyjęty z auta, mamy go w ręku, to jest jedyna okazja, bo po pierwsze, no wiadomo, rozrząd robimy, no bo to rzeczy oczywiste, ale zróbmy też pełną rewizję, bo nie ukrywajmy, auto lekko nie będzie traktowane na torze i głupio byłoby włożyć teraz silnik bez rozbierania dołu. Ja wiem, że to koszty generuje, tym bardziej, że i tak w międzyczasie się zdecydowałem, że jak chcę mieć tą jedną mapę, taką tak zwanego killera zrobionego na 300 koni, uwierzcie mi, że przy tej masie to będzie ganiało.
Tak i... Tak, zdecydowanie. Mamy nadzieję tylko, że dodatkowe skrzydła nie będą potrzebne, żeby to auto nie odleciało, bo głównym problemem tutaj jest to przeniesienie trakcji.
Ty robiłeś już kilka takich kliówek, tylko głównie na Megankach dwójkach i tam na około 200 Megankach dwójkach silnikach, chodzi mi RS-owych.
To... Tak. Mhm. Wszystko kończyło się do około 250 koni i to zwykle wystarczało klientom na tyle.
A Newty się kończyły tam na 400 z ogonkiem.
Tak, 400 z ogonkiem. To tak to było zostawiane zwykle, żeby ta korba mogła sobie na spokojnie oddychać.
No. A tutaj robimy i zakucie całe silnika. Zaraz przyjedzie też turbosprężarka nowa od Meganki trójki RS-a.
Dokładnie.
Przyjdzie nowy intercooler. Musimy się zastanowić. Uważasz, że... Bo to jest kliówka poliftowa. Czy trzeba będzie tutaj pod intercooler coś rozwiercać jeszcze?
Być może spróbujemy zrobić jakąś kierownicę przy samym intercoolerze.
Wloty?
Wolałbym nie ruszać zderzaka. Jak przymierzymy dobrze intercooler, to będziemy wiedzieć, czy ewentualnie jesteśmy w stanie doprowadzić jeszcze więcej powietrza.
Mhm. A powiedz mi jeszcze względem zmian takich technicznych, to jak ze skrzynią biegów tutaj? Co bierzemy w tym momencie?
No, Skrzynię biegów już mamy.
Aha, a to widzisz.
Zdecydowaliśmy się na ND0 z takim krótszym przełożeniem Meganka 2 RS.
Czyli? Mhm.
Do tej skrzyni będziemy pasować szperę.
Mhm.
Dłuższe przełożenia sprawią, po prostu tamta skrzynia jest nastawiona raczej na wysokie kręcenie tego silnika.
Okej.
Tutaj ten moment będzie zupełnie inaczej przenoszony.
A temat samego przeniesienia i zmiany silnika, czy duże zmiany konstrukcyjne są tutaj potrzebne?
Nie, absolutnie. Właśnie dlatego zdecydowaliśmy się na niekombinowanie z tamtą jednostką, którą mieliśmy wolnossącą, bo jeżeli blok jest ten sam, łapy pasują, mamy prawie identyczne obudowy rozrządu,
A skrzynia?
kielich skrzyni jest identyczny.
Aha, okej.
No, więc tak naprawdę wymiennie można je stosować przy tych projektach.
No i co? Jak widzę to też rozumiem, że...
Nie, akumulator już tutaj do nas nie trafi.
Aha. <laughs> Rajdowy?
Kwestia akumulatora, tak, dokładnie.
Dobra.
Założymy lekki akumulator, umiejscowimy go z tyłu samochodu, dodamy główny wyłącznik prądu, taki, żebyś miał go... Porozmawiam z Bartkiem, żebyśmy zrobili go nawet na zewnątrz. Jeżeli już ingerujemy, to zrobimy odcięcie gdzieś na podszybiu i wewnątrz taki typowy hebel.
Okej. A powiedz mi jeszcze, tak moimi oczami, jak na to wszystko patrzę, jak to może wyglądać na przykład pod kątem półosi? Przeniosą?
Tak, powinny sobie dać radę. Półosie będą z Meganki dwójki RS, więc tutaj też nie powinno nas to zaskoczyć.
Mhm. Nie powinno. Plan jest taki. Dzisiaj z grubsza zarysowaliśmy temat, co tu się będzie zmieniało, w jakim idziemy kierunku. Ja najbardziej chcę później patrzeć, jak to stopniowo będzie trafiało. Będziemy ten silnik jeszcze delikatnie go pucować, przygotowywać, bo wiadomo, on jest nic.
Tak, tak. Na ten moment nie był pudrowany, jest
To jest tyle, co przywieziony, dosłownie i rozkręcony. I plan jest taki, że w następnym materiale chcę właśnie pokazać, jak będzie to już wkładane. Nie będziemy to dzielić na 27 odcinków, bo nie ma większego sensu.
raczej zdawkowo, a najistotniejszy odbiór będzie na torze.
Tak, tak. Ale jeszcze chcę pokazać, bo tak, będziemy musieli zapewne później, jak już złożysz auto mechanicznie, to trafi do Bartka do Rzeszowa, żeby zestroić to wszystko.
Od strony technicznej. Tak, przede wszystkim przed Bartkiem czeka jeszcze na Bartka czeka jeszcze montaż wszystkich podzespołów od Emu Blacka. Czeka go komputer, przerobienie wiązki, spięcie jej na PMU, bo powiązkę wyścigową jeszcze nie celujemy w wiązkę wyścigową, chcemy skorzystać z tej, która jest.
To jest ciągle amatorka, umówmy się szczerze, że to auto będzie służyło do jakichś track day, super OS-ów, time attacków. Ma być konkurencyjne ze względu chociażby na masę. Oczywiście o tej mapie 300 koni, ja wiem, że to jest totalna abstrakcja, ale powiedzmy, że robimy to tak for fun. Bardziej obstawiam, że do codziennych warunków tutaj 260 mapa w zupełności wystarczy, ale chcę mieć takiego...
Tak, totalnie. Chyba że gdzieś będzie brakowało jakiegoś ułamka sekundy, żeby dorwać jakiegoś Ariela Atoma.
O, pozdrowienia Arka Kubiaka, którym zapewne go kojarzycie, który jeździ Meganką dwójką RS-em, taki ceglasty kolor, który Objeżdża chyba wszystko, co się da <laughs> i to ośką.
Pozdrowienia dla Arka Kubiaka. Dokładnie.
Więc plan jest taki, że w następnym materiale będziemy chcieli pokazać, jak to już będzie z grubsza składane, co będzie wkładane, co będzie dla nas problematyczne. Będziesz tu na bieżąco mi zapewne wszystko też pokazywał. Czekamy na kute elementy, bo teraz niestety bywają problemy i z dostawami.
Tak, logistyka po Brexicie, klękła logistyka, to raz, dwa, cały przemysł nieco stanął przez ostatnią sytuację.
Zobaczymy.
Dlatego chwilę może to dłużej zająć niż przeciętnie to zajmuje.
No ale spokojnie, i tak uważam, że okres zimowy, czy taki mocno wczesnowiosenny, to jest taki czas, kiedy większość rajdowców stroi swoje samochody i przygotowuje do następnego sezonu. Teraz i tak się za mocno nie jeździ. Sam jestem ciekaw już po tym całym strojeniu, po zrobieniu tych kilku map, tych popcornów z wydechu, wszystkiego co możliwe, podtrzymania jakiejś procedury startu, jak to będzie faktycznie na torze jeździło i zapewne jak już będzie cieplej, założymy, nie tak jak tutaj, o mojego semi-slicka i to
Z historią, i to jest semi-slick z historią.
no bo to jest opona, która jeszcze była na Multipli na Nürburgringu. Więc plan jest taki, że zapewne już trzeba będzie pewnie pełnego slicka założyć, trochę ich tam w garażu jest i poczekamy na cieplejszy dzień, przetestujemy to na torze, zobaczymy, co to auto potrafi. Przede wszystkim mocne zeszperowanie zapewne, bo no jednak ośka to jest ośka, no tutaj pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Więc chciałem powiedzieć, że czeka nas dużo roboty, ale ja to ja przyjdę, nagram w 5 słowach, powiem. Przede wszystkim Ciebie czeka dużo roboty.
Dokładnie. Będziemy na bieżąco raportować.
Tak, bo jeszcze będziemy w sociale to wrzucać, więc zapraszam na profile Evo Engineering, można śledzić, bo tych projektów widać jest tutaj dużo, bo i Mitsubishi wszystko robicie, ale
Dokładnie. Renówki, po prostu rynek sprawił, że tych samochodów jest coraz więcej i bardzo fajnie się to rozwinęło, bo jest to ekonomiczne jeżdżenie i tak naprawdę w tych samochodach jest potencjał, a każdy może dostosować taki samochód do tego, czego potrzebuje od samochodu. Czyli możemy zostać przy wersji 50 na 50 ulica Tor, bo mamy też takich klientów, którzy niemal weekendowo od czasu do czasu pojawiają się na torze. Mamy też takich klientów, którzy pojawiają się tylko na torze i objeżdżają Ariela Atoma.
tak, no tutaj przy Renówkach to trzeba przyznać, że dział Renault Sport, który już powoli chyba odchodzi do lamusa, bo teraz będzie dział
Dokładnie.
Elektro Motorsport. Można powiedzieć, że Renault Sport, zaczynając od Meganki dwójki, tu szczególnie przez Megankę trójkę, Cliówkę dwójkę RS-a czy Cliówkę trójkę RS-a, zrobili niezwykle wdzięczne auta, które na torze nawet z fabrycznych podzespołów dawały sobie radę, tak? To były...
Tak, świetne samochody, świetnie zaprojektowane, mimo że rozwiązań jak na przykład sworznie, niepowtarzalne jakieś rozwiązania w zawieszeniach, które tam są, było sporo. To naprawdę spięcie całego tego samochodu, nawet na seryjnej szperze, bardzo fajny samochód, który można dopasować pod swoje wymagania od samochodu sportowego.
Od grubych projektów po weekendowe wypady.
No i właśnie, ostatnia rzecz, którą będziemy jeszcze zmieniali.
Czerpnia zimnego powietrza.
Tak, wlot na dach wchodzi i jeszcze chcemy, bo tak, szyby z pleksy są zrobione, nie ma już sterowania, dzięki czemu uzyskaliśmy dobre 20 wtedy kilogramów.
Dokładnie.
Slidery do możliwości.
Choćby komunikacji na torze, czy też uchylenia jeszcze dodatkowo jakoś tego okna, potrzebna rzecz. Czerpnia, zostajemy bez klimatyzacji, więc czerpnia musi być zrobiona, bo w upalne dni byłoby naprawdę, naprawdę słabo.
Tak.
Mała sauna.
Oczywiście auto jest bardzo mocno już odchudzone teraz. Prawda jest taka, że każdy kilogram teraz dodatkowy, jeżeli byśmy chcieli odchudzać to auto, to mimo wszystko już są bardzo duże koszty, więc po prostu właściciel tego auta będzie teraz mniej żarł i trochę <laughs> damy sobie radę.
A idą święta. To są grube zobowiązania, Waldku.
Wiem, ale dzięki temu po prostu tak mi wyjdzie taniej, wiesz?
<laughs> No, zapewne, jesteśmy już gdzieś na granicy.
<laughs> Więc jest kryzys, więc trzeba sobie jakoś w życiu radzić. Hamulce Brembo, które tutaj mamy, fabryczne, wytrzymają?
Na ten moment nie będziemy zaglądać w hamulce. Powinny sobie bez problemu dawać radę przy tej masie samochodu. Może jeszcze bez dodatkowego chłodzenia, ale najlepsze, co można byłoby zrobić dla tych hamulców na dłuższe tory, to jest dodatkowe chłodzenie doprowadzone gdzieś dodatkowymi rurami, które trafiałoby.
No, o, już mamy, o, <laughs> dziurka już jest identycznie.
Tak, za Foglighta, za Foglighta.
Oczywiście tutaj już przechodzimy do innej zabawy. To nie jest tak jak z moją 206, jak sobie jeździłem moją 206 GT, że po prostu przyjeżdżałem na track day'a, na tor Łódź i robiłem 79 okrążeń tak non-stop z dwiema, trzema przerwami. Tutaj przy tym aucie już mówimy o kilku mega mocnych, mocno dynamicznych objazdach, chwila studzenia, znowu kilka.
Time attackowych, tak.
No to już jest jakby trochę inna zabawa.
Auta do endurance'u są jeszcze inaczej przygotowywane i są takie wyścigi w Polsce, niemniej jednak zupełnie inaczej są szykowane te samochody.
Tak, tak. No mam wrażenie, że jednak Friday Funu dosyć dużo to auto da, szczególnie jak te klamoty wszystkie wylądują w środku, to będziemy wtedy wiedzieli więcej.
Już w środku, dokładnie.
Dobra, nie przedłużając, na dzisiaj się z Wami żegnamy w następnym materiale, zapewne za jakiś czas, jak znowu uda nam się trochę treścią podgonić.
Dojedzie nam większość rzeczy.
Tak, to więcej wtedy pokażemy, a póki co trzymajcie się, pozdrawiamy, hej!
Cześć, do zobaczenia.